Państwo, dziękuję za pytania, które znowu dostałem po tym wykładzie. One są bardzo ciekawe, czasami wymagają ode mnie trochę pracy. Wielu z Państwa nie miało specjalnie pytań. Może to i dobrze, bo to znaczy, że wykład był jasny. Więc po kolei. Zacznijmy od na pytania, na które nie odpowiem. Czy informacja może ginąć w czarnej dziurze? Jak wiadomo, Hawking raz twierdził, że tak, raz twierdził, że nie. Filozof a priori nie może odpowiedzieć na to pytanie. Możecie Państwo poszukać artykułów na temat Hawkinga, jego koncepcji. Wydaje mi się, że to jest kwestia, na którą powinni odpowiadać fizycy, nie filozofowie. Inne pytanie dotyczyło zastosowania teorii Shannona. Czy dysk kupiony jako nowy, ale z pewną zawartością, no załóżmy, że ktoś nagrał na nim dokładnie ten plik, który Państwo teraz wyświetlają na swoich ekranach, niesie informację w sensie Shannona? Oczywiście, że niesie, ponieważ nawet jeśli Państwo o tym nie wiedzą, że tak jest. W momencie, kiedy urządzenie odbiorcze zarejestruje taką informację, to to jest odbiornik. Jeśli nikt nie odtworzy tego dysku oczywiście i nie ma żadnego kanału komunikacji, no to oczywiście nie można tego zmierzyć, ponieważ nie zaistniał cały model komunikacji, nie mamy nadawcy i odbiorcy, ale w momencie, kiedy odbiorca użyje tego dysku po raz pierwszy i zauważy, że te pliki tam są, to będzie można o tym mówić. Więc to zależy od tego, czy zaistnieje cały kanał komunikacyjny. Jeśli nie zaistnieje, oczywiście nie można mówić o tym w ogóle. W jakiej skali mierzona jest informacja w sensie Shannona? No wiadomo, kiedy jest zero. Na to pytanie bardzo łatwo odpowiedzieć, jeśli się zastanowimy tak naprawdę nad sposobem, w jaki Shannon chce swoją teorię rozwijać. Zauważcie Państwo, że można dosyć dowolnie zwiększać pojemność kanału, po prostu umożliwiając na zwiększanie możliwości przesyłu informacji na dwa sposoby tak naprawdę. Pierwszy to jest wydłużamy proces komunikacji, więc ta informacja ma małą przepustowość, czyli się mało w danej jednostce czasu daje przesłać. Natomiast ponieważ mamy bardzo dużo czasu, to bardzo powolutku przesyłamy ile chcemy. Jeśli ktoś ma nieskończoną ilość czasu, czy oczywiście wtedy informacje w sensie Shannona, mimo że jest bardzo mało w każdym momencie czasu, no to łącznie może nieskończenie wiele przesłać. Ale można też zrobić to na sposób bardziej wygodny dla osób skończonych, dla obiektów skończonych takich jak my, mianowicie zwiększyć pojemność kanału. Jak to się robi? No, na przykład zwiększając liczbę elementów w naszym alfabecie, którym się będziemy posługiwali, czyli będziemy mieli jakiś alfabet, jakieś symbole, z których będziemy mogli korzystać.
I jeśli będziemy mogli wysyłać wiele tych elementów jednocześnie, im więcej wysyłamy ich jednocześnie, tym większa pojemność kanału. I teraz zagadka, którą możemy sobie postawić. Jeśli pomyślimy, że mamy do czynienia nie z przesyłaniem informacji cyfrowej, tylko całkowicie wiernym przesyłaniem informacji analogowej, czyli ciągłej, to możemy sobie pomyśleć, że jeśli ktoś wysyła nam liczbę rzeczywistą, to ponieważ w jakimś zakresie od 0 do 1, ponieważ tych liczb jest nieskończenie wiele, to pojemność jest potencjalnie nieskończona. Oczywiście ta nieskończoność jest tylko potencjalna, ponieważ tak naprawdę nigdy nie mamy do czynienia z możliwościami przesyłu całkowicie wiernego, niezakłóconego, a więc i rozdzielczość czy wrażliwość urządzeń odbiorczych będzie skończona. I w związku z tym nie uda się przesłać aż tak wiele. Natomiast to tak naprawdę zależy od liczby elementów, które można byłoby przesłać w danym momencie czasu. Czyli ta skala może się zbliżać do bardzo dużej. To zależy od fizycznych możliwości tych urządzeń raczej. Nie ma tu skali absolutnej, bo dawałoby się ewentualnie myśleć o tym, czy są jakieś ograniczenia dotyczące całego wszechświata. I tutaj wchodzimy do zagadnień, których sięga, to są granice filozofii informacji, fizyki i teorii informacji. Seth Lloyd jest fizykiem, który bada takie właśnie zagadnienia jak pojemność informacyjna wszechświata, możliwości obliczeniowe maksymalne w naszym świecie, zgodnie z naszą fizyką. I w związku z tym można byłoby patrzeć, jakie są górne limity w związku z ograniczeniami, jakie nakłada na nas fizyka naszego świata. Ja odsyłam Państwa do tych prac, to są prace dotyczące fizyki, nie filozofii, ale potencjalnie oczywiście ograniczeń nie ma, gdyby nam się udawało odebrać bez żadnych zakłóceń liczbę rzeczywistą z zakresu od 0 do 1, to odbieralibyśmy, możliwość byłaby przesłania nieskończonej liczby informacji. Jest tak dlatego, że ta informacja nazywa się również informacją selektywną. My musimy wybrać jakąś opcję. Odbiorca ma pewien wybór, ma zmniejszyć swoją niepewność, czy ta informacja jest miarą jego niepewności, a jeśli nie wie, którą liczbę z zakresu 0 do 1, a zakres ten jest nieskończony, odbierze, to oczywiście jego niepewność jest nieskończona. A jeśli jest nieskończona, to i też nieskończoną liczbę informacji może przesłać. To jest dosyć oczywiste. Gdyby dawało się w sposób całkowicie wierny przesyłać te wszystkie liczby z tego zakresu od 0 do 1, to moglibyśmy mieć nieskończoną informację przesłaną. Zdaje się, że fizyka na to do końca nie pozwala, ale matematyczna teoria informacji jest matematyczną teorią, w związku z czym co do zasady nieskończenie wiele. Czy każde zdanie prawdziwe ma prawdopodobieństwo równe jedności? Oczywiście nie. Prawdopodobieństwo równe jedności przypisujemy wyłącznie zdaniom pewnym. Pewnym logicznie, na przykład tautologią, jeśli P to P.
zdaniom koniecznym fizycznie i metafizycznie, jeśli Państwo wierzą w takie zdania. Więc zdania przygodne i zależne od wielu okoliczności powinny mieć inaczej przypisywane prawdopodobieństwo. Jak przypisywać prawdopodobieństwo zdarzeniom, to jest pytanie dosyć trudne tak naprawdę. Ono zależy od tego, ile możliwości możemy mieć, ile możliwości może zajść. Jeśli ktoś jest całkowitym deterministą, to oczywiście będzie uważał, że wszystkie zdarzenia są całkowicie pewne i konieczne. Jeśli nie jest się za to deterministą i stosuje się aparat matematyczny i teoretyczny fizyki kwantowej, to będzie wiadomo, że tam jest sporo, w tradycyjnej interpretacji przynajmniej, zdarzeń, które nie są w pełni zdeterminowane. Nie są w pełni zdeterminowane, co nie znaczy, że są, nie mają tej pewności związanej z prawami przyrody, czy też pewnością całkowitą. I w tym sensie będą mogły istnieć zdania prawdziwe, które nie są pewne. Wszystkie zdania matematyczne natomiast prawdziwe oczywiście są pewne. Na czym polega informacja Fishera? To jest trudne pytanie. To jest pytanie trudne z tego powodu, że to jest skomplikowana teoria. Ja Państwa mogę odesłać do bardzo dobrego, krótkiego wprowadzenia, które przedstawia fizyk Roy Frieden. On napisał kilka książek na temat informacji Fishera, dwie książki na temat różnego rodzaju sposobów wykorzystania informacji Fishera w nauce w Cambridge University Press. Na jego stronie można znaleźć krótkie wprowadzenie do tego, na czym to polega, jaka tu jest istota rzeczy tej informacji. Natomiast sama istota rzeczy bierze się ze statystyki. Fisher jako statystyk zastanawiał się nad tym, jak informatywne mogą być eksperymenty. Znaczy, jak wiele eksperymentów musimy przeprowadzić, albo jak wiele próbek musimy zgromadzić, żeby się dowiedzieć czegoś na temat jakiegoś zjawiska, które chcemy oszacować, które chcemy zrozumieć. Więc jak duża musi być próba, żeby kolejne zdarzenie dodane do tej próby nie było już informatywne. Państwo widzą, że pewna informacja w pewnym momencie, jak będziemy mieli bardzo dużo informacji na temat jakiejś próby, to każda kolejna będzie mniej warta. Będziemy mieli malejący zysk z tej informacji. Więc informacja Fishera to jest pewna miara tego, ile musimy zgromadzić świadectw na rzecz jakiejś hipotezy, żeby ta hipoteza była dobrze uzasadniona i żeby nam dobrze opisywała zjawisko, którego nie możemy bezpośrednio obserwować, a które z tej próby staramy się wyznaczyć. Informacja Fishera znajduje zastosowanie w psychologii i zwłaszcza kognitywistyce, w neuronauce. Można za pomocą informacji Fishera dokonywać szacowania jakości modeli obliczeniowych. To są rozmaite metody sprawdzania, jak to się robi. Są to kryteria informacyjne Akaike, Bayesowskie kryterium informacyjne oraz właśnie aproksymacja informacji Fishera, parę innych technik do porównywania jakości modeli. Mówi się po prostu, jak bardzo informatywne są modele, biorąc pod uwagę ich pewną złożoność. Są też Oczywiście do projektowania eksperymentów to jest wykorzystywane do paru innych celów. Możecie Państwo po prostu poszukać w internecie, są tutoriale takie samouczki pokazujące, w jaki sposób można to stosować. Same wzory i sama matematyka informacji Fishera jest stosunkowo skomplikowana w porównaniu z teorią Shannona. Tam wchodzi już w grę trochę analizy matematycznej, ponieważ to jest zaawansowana statystyka. Natomiast sama informacja Fishera o tyle jest z tej samej rodziny, że ona, jak się pokazuje, jest pewnego rodzaju, ma swój związek z względną entropią. Ale nie będę Państwu wchodził w szczegóły, ponieważ tego słowami bez wyprowadzeń matematycznych zrobić się nie da, a żeby to zrobić porządnie matematycznie od zera, no to by zajęło to nam zdecydowanie więcej niż parę minut. Kolejne pytanie dotyczy tego, dlaczego informacja semantyczna nie redukuje się do sądu w sensie logicznym. Ja nie twierdzę na moich slajdach, być może to jest niejasno powiedziane, że wszelkiego rodzaju informacja semantyczna nie redukuje się do sądu w sensie logicznym. Nie redukuje się ta, która dotyczy instrukcji. Nie redukuje się dlatego, zwłaszcza w przypadku McKaya, ponieważ u niego informacja zwiększa prawdopodobieństwo wykonania pewnych czynności, albo zmienia to prawdopodobieństwo, czyli zmienia gotowość do wykonywania pewnych czynności przez jakiś system odbiorczy. To nie daje się łatwo przetłumaczyć na zdania, które na przykład akceptuje odbiorca. I w tym sensie nie redukuje się do treści, które akceptuje odbiorca, zwłaszcza jeśli odbiorca nie jest systemem, któremu przypisujemy przekonanie. I w tym sensie to się po prostu nie redukuje. Bardzo trudno połączyć tego rodzaju koncepcje wprost z treściami, które akceptują odbiorcy. Natomiast oczywiście można opisywać sądami logicznymi to gotowość tych systemów do wykonywania pewnych czynności. Można przypisywać im za pomocą zdań deklaratywnych, opisowych to, co one zamierzają czynić i w tym sensie oczywiście te zdania są opisowe i one mówią o tej gotowości i w tym sensie ktoś mógłby powiedzieć, że to się redukuje. No ale to nie są te treści, które odbierają te organizmy czy też systemy automatyczne, które zmieniają swoją gotowość do działania. I to miałem na myśli na tym slajdzie, że to się tak łatwo nie redukuje. Bardzo trudno wyprowadzić na przykład własność prawdziwości ze zmiany gotowości do działania. Daje się to być może robić, ale nie jest to wcale banalna sprawa. Trzeba byłoby wziąć trochę więcej pod uwagę niż tylko gotowość do działania. Musielibyśmy jakoś powiedzieć, że działania kończą się sukcesem albo porażką, czy coś takiego. Tych informacji, jeśli takich informacji nie mamy, to bardzo trudno będzie nam mówić, co miałoby stanowić kryterium, czy przynajmniej heurystykę, którą stosuje organizm, żeby oceniać. Pytanie, gdzie można się dowiedzieć czegoś więcej na temat korespondencyjnej teorii informacji? No można się dowiedzieć ode mnie, ale nie w tym momencie, ponieważ artykuł jeszcze nie został zaakceptowany do druku. Artykuł jest cały czas pisany i poprawiany.
Uwagi recenzentów nie były jakieś bardzo mordercze, natomiast uwagi redaktora są dosyć trudne. Jeszcze tego tekstu nie skończyłem. Mam nadzieję, że zostanie zaakceptowany do druku. Jeśli zostanie zaakceptowany, to oczywiście będzie można go przeczytać. Jeśli Państwa to bardzo interesuje, oczywiście mogę roboczą wersję tekstu prywatnie udostępnić. Nie mogę udostępnić publicznie, ponieważ jest to do czasopisma, w którym stosowany jest tryb triple blind, czyli ja nie wiem, kto mnie recenzuje, recenzent nie wie, kogo recenzuje, ale nawet i redaktor nie wie, kto jest recenzowany i przez kogo, więc to jest bardzo taki. No, przez kogo to może, natomiast nie wie, kogo tak naprawdę recenzenci krytykują albo chwalą. Więc jeśli taki tekst się by znalazł w internecie, to niestety bardzo łatwo naruszyć warunki anonimowości i zniszczyć system, więc nie mogę tego tekstu publicznie udostępnić, ale mogę prywatnie, bo przypuszczam, że Państwo nie są redaktorami tego czasu. Zanim przejdziemy do tego pytania, jeszcze wróćmy do poprzedniego. Mianowicie jeszcze dostałem pytanie, dlaczego można byłoby sądzić, że podobieństwo jest relacją informacyjną. Ano z tego samego powodu, z którego Arystoteles uważał, że odciśnięty w wosku sygnet informuje nas o kształcie sygnetu. No dlaczego? Ponieważ odciśnięty wosk ma kształt, który odpowiada kształtowi sygnetu. Czyli znając jedno, poznajemy drugie. W tym sensie jest to relacja informacyjna. I ten przykład Arystotelesa wyznacza pewnego rodzaju tradycję, w której korespondencyjne teorie informacji i prawdy się poruszają. Czyli mówimy, że jeśli mamy pewną odpowiedniość między pewną strukturą a drugą strukturą, to będziemy mogli na podstawie jednej struktury wnioskować o strukturze drugiej. Jeśli możemy wnioskować, to znaczy, że jedna niesie informację o drugiej. Dlatego możemy wnioskować poprawnie, że ta struktura nas o tej drugiej informuje, ponieważ na przykład jest taka sama albo bardzo do niej podobna. A teraz przejdźmy do następnego pytania. Czy matematyczne zasady informacji, z których pan informacjoniści chcą wywieść fizykę, mają naturę deterministyczną czy probabilistyczną? Teraz odpowiem na to w najokropniejszy możliwy sposób. To zależy. To zależy od pan informacjonisty. Są tacy, którzy przywiązani są do fizyki kwantowej w tradycyjnej, probabilistycznej, niedeterministycznej interpretacji i mówią, że wszechświat to jest wielki komputer kwantowy, który też jest probabilistyczny. Proszę bardzo. Ale są też tacy, którzy są sceptykami co do istnienia liczb rzeczywistych i uważają, że cała rzeczywistość ma naturę cyfrową i w dodatku nieprobabilistyczną. Do tego rodzaju myślenia skłania się Stephen Wolfram, twórca programu Mathematica. Możecie Państwo go znaleźć. Znakomity program do realizowania obliczeń matematycznych. On jest też w internecie dostępny i ma świetną część informacyjną. I Gregory Chaitin, który uważa, że istnieją tylko liczby naturalne, nie ma liczb rzeczywistych. Oni są zwolennikami raczej cyfrowej fizyki. I z tej cyfrowej fizyki chcą wyprowadzać wszystkie fakty na temat świata. Ta cyfrowa fizyka, ile mi wiadomo, jest również u nich deterministyczna. Więc to zależy. Ja nie jestem specjalnym fanem tego rodzaju pomysłu, więc więcej możliwości Państwu tutaj na talerzu nie podam, ale sam pan informacjonizm nie rozstrzyga tego ani w jedną, ani w drugą stronę, co do natury pojęcia. I to jest wszystko, co Państwu chciałem dzisiaj powiedzieć. To są wszystkie informacje, które mogłem Państwu przekazać. Dziękuję bardzo za uwagę i zadawanie mi pytań i zapraszam do zapoznania się z następnym wykładem. Dziękuję bardzo za uwagę.